Portal WRC.pl.
Już na płatkach śniegu przefrunęły święta. Teraz wszystkie dzieci marzą tylko o prezentach. Sanie Mikołaja dzwonią dzwoneczkami. Święty Mikołaju, bądź już wreszcie tutaj z nami.
Gwiazdory na motocyklach to cykliczna impreza charytatywna organizowana przez Anię Garbatowską, Gosię Krajniak oraz Lilę Buczkowską. Organizatorki wspiera wągrowiecka brać motocyklowa oraz klub Amazons WMC Chapter Poland. W tym roku zbiórkę rozpoczął charytatywny koncert, w którym udział wzięło 160 osób. Podczas koncertu przeprowadzono licytację, dzięki którym zebrano 1706 zł. Kwota ta rosła z dnia na dzień. Dzięki ludziom dobrej woli i datkom wrzucanym do puszek udało się zebrać 3940 zł. Dzieci z Wągrowieckiego Domu Dziecka otrzymały pralkę, słodycze, sprzęt sportowy oraz paczki świąteczne ufundowane przez klub BMW Weteran. Część zebranej kwoty przeznaczona zostanie na sfinansowanie miesięcznej rehabilitacji Moniki Pozorskiej, wągrowczanki, która od kilku lat zmaga się z chorobą Wilsona. Wśród obdarowanych w tegorocznej akcji znalazł się również szpital powiatowy, a konkretnie oddział dziecięcy, który otrzyma środki czystości. Akcja cały czas trwa. 20 grudnia gwiazdory odwiedzą podopiecznych ośrodka szkolno-wychowawczego. Tam również zostawią prezenty.
A Mikołaj pędzi, a Mikołaj gna, od domu do domu ciężką pracę ma. Jego piękną drogę pokrył srebrny róg, gdyby tak biedaczek już odpocząć mógł. Święty Mikołaju, my ci pomożemy, wszystkie prezenty szybko dzieciom rozniesiemy. Potem pod choinką siądziesz razem z nami, też swój prezent znajdziesz w pięknym koszu z paczuszkami.
Portal WRC.pl.